Siemano, z tej strony Maciej Powerlifter. Dzisiaj wybraliśmy za cel ZOO, zwiedzanie ZOO. O, już mamy pierwsze zwierzęta, czyli flamingi, trochę Afryki.
No. Chuja to flamingi są. Mi się wydaje, że to są po prostu zwierzęta, które tu przypłynęły.
Tu.
Nie ma
Ale przecież widzieliśmy takie podobne, nie?
No.
Tak samo jak na zamku jestem z Rafałem i Patrykiem. Także zobaczymy jeszcze dzisiaj pełno zwierząt.
Nie jedno zwierzę. Nie jedno zwierzę.
Oglądajcie.
Mi się wydaje, że to one po prostu przyleciały i tu zostały już.
No kurde, no bocianów raczej tu nie trzyma.
No tak, też raczej nie mają, żeby to nie uciekły.
No bez kitu.
I widać już tam, jak się pluska foka.
Chuj, znikło. To jest jedna czy dwie? Jedna. Wiesz, one kojarzą, a ludzie patrzą na mnie. Ale tak się pokazuje każdemu, patrz. Dwie są, patrz, dwie. Mewy, ty.
Kolejne zwierzęta, jakie mamy.
Mewy.
Przerośnięte ptaki.
Patrz.
A tam mamy małpę. To jest nasz pierwszy przystanek na naszej trasie. A nasza trasa prezentuje się właśnie tak.
To Polacy, ty. A gdzie ten Pasikowski, kurwa? Ten już tam, da, może tam coś jest ciekawego. No, takie ta fajne małe, ty. Fajne. No. A idą do nas. Zaciekawione. Pa, widziałeś? Pa. Pa, za ty. Co? Jak goryl. O, ja jestem królem dżungli.
Guck mal, das kleine Äffchen. Ist ja mal lustig.
A spociłem się jak są skurwysyn.
Tu mamy przywódcę tego klanu małp.
Chyba ten rudy jest przywódcą, o, ten o. Pa, jak napierdala się. A weź palca włóż w tą kratkę. Zobaczymy, co się stanie, co? Tak, będziesz miał tak bez dłoni, ci doładują potem. <laughs>
Są małpeczki.
No jakaś taka ta mała, w sensie, że jakieś dziecko to jest.
O, tu mamy kolejne ptaszki.
Wszystko, ptaszki. Ptaszki to wróble.
Generalnie powiem wam, że według tego planu to jest naprawdę wielkie. O, jeszcze wiewiórka nam przebiegła. No, w każdym razie jest to naprawdę wielkie zoo, także będzie tutaj trochę chodzenia, zwiedzania.
Ale to oni schodzą, czyli my musimy iść tam.
Ale jest ten plan zagmatwany, także trzeba nauczyć się w nim odnaleźć.
Tam. I tak o. Tam się odnaleźć może.
Także powoli nam to wychodzi. Chłopaki z początku się zagubili, ale na szczęście mają mnie. A ja zawsze, jak dobrze wiedzą, odnajdę drogę wszędzie. Teraz przyszedł czas na zwiedzanie Belwederu.
Belweder, po chuju.
Według mapy ten budynek jest Belwederem.
Da się pomodlić tutaj?
Zaraz zobaczymy,
Może to jest miejsce kultu.
czy to jest jakieś miejsce kultu według Rafała Przewodnika. Przenosimy się do planety małp.
Ale faza, ty. Mi tam picie nie wpadło, kurwa. Się rzucą na nie, no się bić butelką.
To jest przywódca klanu.
Patrz, one sobie nie spierdolą, nie? Pod chawicy, kurwa.
A jakby taki cię zaatakował, to od razu się dobiera do szyi.
No to ja bym się dobro piersił mu. Odgryzłbym mu tchawicę. Ale patrz, czai się, widzę, że się czai na coś. Jak małe dziecko pierdoli.
Mamy lamparta.
W fajnym miejscu chodzi, ty.
Teraz przeszliśmy do jednych z moich ulubionych zwierząt, gepardów. Sobie leżakują, tak jak przez większość dnia te zwierzęta robią. I tu mamy prawdziwego króla dżungli.
Gacie nie wyjdą.
Lwa.
Fajne mięsiwa tam ma nawalonego na ten.
No.
Podczas karmienia spoko było zobaczyć, nie? Tamten wyjebany jajka do góry. Krzaki na nim rosną.
I pani by taki zamulony, nie? Jakby ręka. Pa, piasek.
No i jesteśmy teraz przy słoniach. Może kamera tego nie odzwierciedla, ale są naprawdę wielkie.
A to małe. Torbę schowałem. Paza ty. A patrz, ludzie jeżdżą, nie?
No i są żyrafy. Żyrafy na wybiegu.
O, jeszcze bliżej.
Tu teraz będziemy obserwować surykatki.
To pokaż, jak się nazywa. Surykatka, no. Patrz, z dzióbki wychodzą, patrz, patrz.
Tu już widać, jak się przekopują. Szukają drogi na wolność.
No stąd nie uciekną, no takie małe te. Strasznie te zwierzęta.
Czas na zebrę z klasą.
Takie mięśnie chodzą, pa, pyk, pyk, pyk. Wstrząs się elektrycznie jakieś. Mhm. Najebała tam klocków. To on chyba.
Ale te duże zwierzaki są takie niemrawe jakieś.
Nie? Nie? No serio, ty. Lwa wpuścić by trzeba było.
Jednak nie.
Jednak nie. A tamten jak się tak buja na tej siatce.
No. Pa, rękę sobie wyjął, bo listka. Tak byś dał rękę sobie wtedy, a to chuj.
Ja,
Aza.
komm, schau mal, da ist Platz. Ich bin da.
Ten karton to dobra zabawa widzę.
No, ciekawe, czy to małpy były.
Mamy nosorożca. Na żywo prezentuje się naprawdę kozacko.
No. Mógłby wyjść stąd. Ale pewnie mu zimno jest ten, w tej wodzie i jak ja.
O, to my po zobaczeniu goryli, nosorożca, którego nie było na tej mapce. Będziemy też szukali potem hipopotamów. Tam mamy sarny. Teraz idziemy zobaczyć wielbłądy. Koledzy już czekają na ławce. Cześć koledzy!
Jacy koledzy? Skąd ty jesteś w ogóle?
My to mamy.
No.
Cześć koledzy, to jest ten Rafał Pasikowski tutaj.
Jakiś ten, koczkodan przyszedł.
I pan Patryk.
A to jest jak, tak czy nie? Jak czy tak?
Tak czy nie jak?
Jak, tak?
Ale jaki wielki.
No.
To lew morski.
A zobacz tutaj, jak sobie drepcze. A nie, już wydreptał. To już jak nie foka, tylko fok.
<laughs> Fuck.
W razie czego wszystko... O! Jak się wyślizgnął! Jeny, jakie to ogromne.
<laughs> Okej, to weszliśmy do akwarium. Mamy duże ryby. Idziemy dalej. A to jak leszcze nasze?
Ile? <laughs> Płotki to. Tu masz te. Jesiotry, no.
Jesiotry, no. Małe jesiotry.
Tu masz jakie jesiotry.
A to też kojarzę, też na animal.
Ale jakie mają zębiska, ty. A oko tak kurwa blade jak... <laughs> Jak martwa, nie? Ty, takie oko ma blade. Tam ma krzywy zgryz.
Wonnej roślinności. I znowu przechodzimy do rybek.
Ty to jaka zmutowana ryba, pa. Pa jak ona ma oko. Pa jak ona ma oczy, ty.
O?
Ale pa, tam ma gębek, a tu dwoje oczy, ty.
No właśnie widzę.
Czaisz?
Ale każde oko w inną stronę.
No, no, no. A tu patrz, ty. Fajnie wygląda, ty, w ogóle fajnie. Gdzie grubo, ty. Jak z innego świata, nie?
Maszyna losująca zwolniła blokadę.
Jak z innego świata, ty. Czaisz?
To jest próżnia. To się poczujesz jak w próżni.
Jak z innego świata, ty.
A to takie ala piranie.
Ja wiem.
A tu masz ośmiornicę, o.
O, to jest spoko. Ciekawe, czy kluczem pryska.
Głowonu.
Kurwa, ile ona ma tych, kurwa. Faza.
O! O kurde.
Tam jakie bydlaki, nie?
Jakie bydle.
Der geht Futter suchen, der Zacko. Oh, guck mal, da ist noch einer. Der Zacko.
Tamta jedna, o, kawałek chyba.
Geh mal runter, geh mal weiter. Nächster Fisch.
Patrz, tą kurwę.
To jest bydle.
No ty, o, ty, jak skitrany tam.
O. One są bardzo jadowite właśnie.
Ugryzł się kiedyś?
Nie.
Tu jaki pan.
Tu masz jaki kawał węża. A jak się patrzy, grzechotny.
No, no.
Tam jest taka fajna jaszczurka.
Ale krokodyle to powinny być, kurwa.
Wzięliśmy krokodyla.
Tam jest jeszcze jeden spoko. Tu jest konkretny, pa. Grubo. Takie normalnie ludzie w domu mają chyba.
Tak, no.
Ogromny chuj, ja pierdolę. To skóra sztuczne to wyglądały. Spadło.
Takiego żółwia to na pewno w podstawówce nie widzieliście.
I to chyba on daje te. Pa, pa, chuj. To ciekawe, jakby go dotknął, to by teraz naprawdę może.
Na słowo, tam są kangury. A tu mamy ptaki duże, strusiowate. No i niestety już zaraz kończymy wycieczkę po zoo. A ostatnim celem naszej wycieczki po zoo będzie wybieg z pingwinami. Także idziemy zobaczyć pingwiny. I są pingwiny. Dotarliśmy do ostatniego wybiegu z pingwinami.
Siehst doch, die haben Augen, rechts und links haben die Augen. Słabe. Nie, udziabię mnie, nie, rękę wyciągnął, ale...
Nie, nie ma co.
Nie, no wolę nie. Tamten śpi.
Wioska pingwinów.
No, komm mir vor, Benny. A malutkie one, nie? Takie kurde. To nie są te królewskie. Ale go dotknij.
Okej, zabawa w zoo skończona. Teraz lecimy na miasto. Sobie usiąść, coś zjeść.
I zu Hause.
I popatrzeć na jakieś fajne dziewczyny.
O, to będzie gwóźdź programu.
<laughs> To ostatnie wytniemy.